Jestem zadowolony z tych dwóch dystansów, ponieważ udało mi się przejechać te dwa biegi najszybciej w Tomaszowie tutaj. Są to moje rekordy życiowe w, Tom- w Tomaszowie. Także cieszę się z tego, zadowolony jestem, forma widać, że zwyżkuje, także mam nadzieję, że jeszcze będzie szybciej. Tutaj padł nowy rekord Polski, Władek jest bardzo mocny, próbowałem mu utrzymać tempa, no ale niestety nie udało się, jest mocniejszy ode mnie, ale mam nadzieję, że następnym razem tak mu łatwo nie popuszczę i będzie, będziemy blisko siebie, a może i będę dalej, wygram z nim. Moim takim głównym planem jest oczywiście zakwalifikować się na Igrzyska Olimpijskie, a tam następnie zająć dobre, wysokie miejsce, które wiem, że mnie na to stać, ponieważ pięć tysięcy metrów jest moim takim głównym dystansem, gdzie będę kładł wszystkie, wszystkie karty na ten bieg. Także mam nadzieję, że będę wysoko na tym biegu.
Wystartowały już w tej chwili reprezentantki Kibicy Tomaszów. Już tylko dwie zawodniczki Kibicy Tomaszów, tylko w tej chwili Karolina Bosiek w tomaszowskiej drużynie. I ona będzie kończyła ten bieg. W drużynowej na mecie kibica z najlepszym rezultatem.
Jestem zadowolona z tych wyników, bo założenia zostały spełnione. Traktuję te Mistrzostwa Polski jako taki przystanek do swoich celów. Dyspozycja nie była najwyższa i to też mnie cieszy, że dopiero ten najważniejszy moment ma przyjść. Cieszę się z zrealizowanych założeń, czyli wywalczenie kwalifikacji i teraz już optymistycznie patrzę na swoje kolejne przystanki i cele na ten sezon. Teraz najważniejsze kwalifikacje poprzez Puchary Świata do Igrzysk Olimpijskich i główny cel to właśnie igrzyska. Fajnie było się pościgać właśnie tutaj w rodzinnym mieście, w Tomaszowie Mazowieckim, no bo już niebawem wylatujemy do Stanów i troszeczkę poza domem tego czasu będzie.
Zespołu Tomaszowskiej Pilicy. Mistrzowie Polski Pilica Tomaszów, Antoni Pluta, Damian Żurek, Szymon Wojtakowski.
Żołnierze zdobyli około dwudziestu medali, jeżeli dobrze, dobrze liczę, część z nich w kolorze złotym, więc to jest tym bardziej dla nas cenne. Oczywiście mamy szeroką grupę żołnierzy, którzy przygotowują się tutaj, przygotować się do tych zawodów, trenują w kadrze. Także cieszymy się, że tak liczna grupa wyleci na Puchary Świata i powalczy o Igrzyska Olimpijskie w Mediolanie. To był jeden z najlepszych, jak nie najlepszy lód na arenie lodowej w historii. To wykorzystali zawodnicy i z tego się bardzo cieszymy, bo te zawody stały na bardzo wysokim poziomie.